Jeszcze K S W się interesuje, M M A i U F C się interesuje. Złoty strzał wykurwiłem.
Ale były już jakieś ten, wiesz, zaczepki i rozmowy?
Ja powiedziałem, że się interesują. Na początku M M A i K S W się interesowało, jak trenowałem trzy razy. Trzy razy trenowałem, gościu siedział K S W albo M M A i widział mój trening. Przecież ja pokazałem kunszt, y, kombinacji moich ciosów na jówku.
Okej.
Po-, pokazałem kunszt mojej twarzy, że wytrzymuję przy takim zawodniku i jego zgasiłem, że stracił przytomność i, sorry, i miał wstrząs mózgu po, poważny.
Mhm.
I dlatego odeszedł z fightek. To co jej pomyśl.
No dobra, to
Dokładnie wykonałem mój ruch, blok, uderzenie.
Dalton, to za jaki czas zobaczymy ciebie w tych wszystkich federacjach?
E, ja nie, ja nie powiedziałem, że idę na inną federację. Ja powiedziałem, że się interesują.
No ale się interesują.
Ja powiedziałem jeszcze, to jest cytat, że w Niemczech dostałem federacji niemieckiej, żeby tam walczyć.
A chciałbyś?
Się nie przyjęłem. Ja powiedziałem, jestem tutaj, w Prime. Chcę się wyszkolić na boksera zawodowego. Tutaj mam możliwość. Mogę być aktorem.
Czyli ty odrzuciłeś te wszystkie federacje, żeby zostać w Prime, dobrze rozumiem?
Jedną propozycję dostałem w Niemczech.
W Niemczech, okej.
Inne federacje się interesują od początku.
Ale nie było jeszcze rozmów.
Tak.
Okej.
Tylko je, dostałem jedną propozycję K S W, żeby do nich podać. Albo M M A. Nie wiem teraz.
No, okej, rozumiem.
A ja powiedziałem nie, zostaję w Prime. Od razu powiedziałem, zaznaczyłem, że dwa lata zostaję w Prime. Chcę być zawodowym bokserem. Prime umożliwia mnie, daje możliwość mnie wytrenować jak prawdziwego zawodowego boksera.